Co byś doradziła rówieśnikom, którzy być może nie ma, nie są tak zajęci jak ty, ale też chcieliby rozwijać swoje pasje i zainteresowania?
E, No to po pier- pierwsza rzecz, która mi się jakby najbardziej spodobała ze wszystkich, to to, że ucząc się jakby czuję, że się uczę dwóch rzeczy naraz, bo po pierwsze uczę się tego przedmiotu, którego się uczę, a po drugie cały czas rozwijam ten język angielski, który jakby dla wielu moich rówieśników jest ważny i ogólnie w dzisiejszych czasach jakby umiejętność języka angielskiego jest, jest ważna i fajnie, żeby była na jak najwyższym poziomie. I nawet zauważyłam takie ciekawe rzeczy typu interpretacje lektur, które u nas w Polsce są strasznie takie mozolne i ciężkie, bo te lektury wiadomo, że są bardzo wiekowe, a tutaj na przykład w porównaniu e, lektur tych takich starszych mieliśmy porównanie do Gry o Tron, którą jakby każdy zna.
Mhm.
I mam wrażenie, że ten program jest taki dostosowany, żeby uczniowi pomóc, a niekoniecznie go zamęczyć tą szkołą.
Mhm.
I to jest ta duża różnica między, e, między tą szkołą a takim zwyczajnym polskim systemem.